Witajcie, z tej strony Meldziowski. Zagramy sobie w drugi odcinek z gry Wyspa. W ostatnim odcinku zostałem jeden raz zabity i te, a drugi teraz raz staram się po prostu znaleźć ostatni, ostatniej części na razie z, e, do samolotu. Znalazłem dodatkowo, jestem teraz e, znowu tam, gdzie ostatnim razem, e, gdzie byłem i dodatkowo, teraz tylko, a dobra, i zauważyłem to coś. Tą dziurę wcześniej jej nie zauważyłem i zobaczymy, co w niej jest. A! Seven, five, seven, three, one. A, dobra, to jeszcze jestem. Nie, chwilę, czekajcie, muszę wyjść. A. Zaraz. A, dobra. A więc tak, dzień drugi. Na razie nic ciekawego. Można powiedzieć, moją misją teraz jest wejście tam na tą górę. A dokładnie znalezienie pewnego, mie- pewnego miejsca, mam nadzieję tylko, że... Ale dobra, nie, nie dam rady.
Czy, czy to nie jest dźwięk? O! Właśnie, helikopter. No to zobaczymy, czy przyjechali, przylecieli, żeby pomóc, czy żeby zabić, zaatakować. Zobaczymy. Oho. Dobra, to oznacza, że coś tutaj jest. Może dam radę, nie wiem. Ten dźwięk. Piękne góry. Zobaczmy tylko, czy coś pożytecznego. No, bardzo niezłe e, przywitanie. Śmierć. Konsola hakerska mi się przyda i czekam. Na razie, bo oczywiście może stać się bezużyteczne, jak będę miał noktowizor. Okej. Um, Okej. Two, six, seven, two. Dobra, to ja chyba już znam, no, znam już kod. Jest dobrze. Hi. What is this?
No. To mi się nie przyda. I wezmę to. Jedynie... Um... Dobra, nieważne. Co to jest? Leczący spray. Dobra, tego nie potrzebuję. Tamte chyba mam zamiar zastrzelić mnie. I teraz to jest dobrze. Konsola hakerska, gogle noktowizyjne i noktowizor. To są jedyne trzy przedmioty, które mogą ci się przydać. Przynajmniej moim zdaniem. Bo broń ci się, broń nie potrzebujesz, wystarczy, że będziesz miał gogle termowizyjne i będziesz wszystko widzieć. Noktowizor natomiast tylko dlatego, żebyś nie miał latarki, a poza tym, no, lepiej widzisz. Dobra, teraz możemy wrócić i coś zhakować. Ciekaw jestem, jak to będzie wyglądać z tym hakowaniem. Okej. Zobaczmy. Co mam zrobić? Okej. Co ja mam zrobić? Serio? Takie łatwe? Dobra, to... A no tak, to jest przecież tylko karta, to jest poziom pierwszy. Najprawdopodobniej, prawdopodobniej, no, reszta jest o wiele trudniejsza. No dalej. Dobra, w ogóle najpierw e, ten kod, czyli dwa, sześć, siedem, dwa. Nice! Dobra, teraz... A, okej, dobra, czyli tylko na chwilę. Nikogo nie ma? Dobrze. Jak to można otworzyć? Dobra, ja się poddaję.
sześć, siedem. A, okej, żeby otworzyć. Teraz to mi się właśnie przyda to. I czasami to. Ciekaw jestem, co tutaj będzie. Uuu. Cheese. Karta poziom drugi. Hmm. Zobaczmy, jak działa karta poziomu drugiego. Okej. Zegarek. To mi się niestety nie przyda. Kartę poziomu drugiego wyrzucam i idę dalej. Schody? Dobra, zobaczę. Hmm. To są, a, to, to jest to, co ja już mam. Wiem, że najprawdopodobniej zginę, ale raz się żyje. Nie! No nie! No nie, oh man. Dobra, gdzie ja jestem? Co to jest?
Okej.
Dobra, to było dziwne. Ale okej, dobra. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. I zobaczymy się w następnej części. Cześć.